Cześć przyjaciele, nazywam się Izunia, a to jest Sunia. Mam dwadzieścia jeden lat. Niedawno zdałam na drugi rok matematyki na Uniwersytecie Warszawskim i ciężko pracuję, żeby utrzymać siebie i Sunię. Poza tym mam liczne zainteresowania. Lubię filozofię, języki obce, literaturę i podróże. Lubię też Sunię. Nazywa się Pa, jest owczarkiem niemieckim z linii użytkowej i ma niecałe dwa lata. W filmach spróbuję podzielić się z Wami otaczającym mnie światem i moimi przemyśleniami. Zapraszam do oglądania. Święty Justyn, znany również jako Justyn Męczennik, był jednym z najważniejszych apologetów, obrońców chrześcijaństwa w drugim wieku. Urodził się około setnego roku w Palestynie Samarytańskiej, a zmarł około sto sześćdziesiątego piątego roku w Rzymie. Zginął śmiercią męczeńską za wiarę chrześcijańską. Justyn pochodził z pogańskiej rodziny i był filozofem. Zanim został chrześcijaninem, szukał prawdy u różnych nauczycieli. W ten sposób poznał stoicyzm, arystotelizm, pitagoreizm, platonizm. Ten ostatni spodobał mu się najbardziej. Ostatecznie, po spotkaniu z tajemniczym starcem, przyjął chrześcijaństwo około sto trzydziestego roku. Święty Justyn był głęboko przekonany, że nauka Chrystusa jest jedyną prawdziwą filozofią. Po nawróceniu głosił chrześcijaństwo jako spełnienie poszukiwań filozoficznych i podkreślał zgodność między wiarą a rozumem. Justyn działał głównie w Rzymie, gdzie założył własną szkołę chrześcijańskiej filozofii. Otwarcie głosił Ewangelię i prowadził debaty z Żydami i poganami. Żydom starał się pokazać, że Chrystus jest zapowiedzianym Mesjaszem. Natomiast Rzymianom, że chrześcijaństwo nie zagraża państwu i jest religią moralnie wzniosłą. Około sto sześćdziesiątego piątego roku, na skutek donosu, Justyn został aresztowany wraz z grupą uczniów. Podczas przesłuchania odmówił złożenia ofiary bogom rzymskim i został skazany na śmierć przez ścięcie. Justyn był jednym z pierwszych, którzy próbowali przedstawić chrześcijaństwo jako filozofię i zintegrować je z grecką tradycją intelektualną. Jego pisma miały ogromny wpływ na rozwój teologii chrześcijańskiej i obronę wiary w okresie prześladowań.
Obecnie ciężko pracuję, żeby utrzymać się na studiach w Warszawie i nie stać mnie na podróże. Ale mam starszą koleżankę, która opowiada mi o swoich minionych wyprawach i wywołuje we mnie pragnienie odwiedzenia różnych miejsc, szczególnie w Hiszpanii. Bardzo chciałabym je kiedyś odwiedzić, a na razie opowiem Wam, co konkretnie pragnę zobaczyć. Dziś La Coruña, czyli miasto położone na północnym zachodzie Hiszpanii. La Coruña jest bogatym miastem portowym, a znajduje się nad Oceanem Atlantyckim. Warto być tam pod koniec sierpnia, gdy woda już się nagrzeje. Poza oficjalnymi ogromnymi plażami, na których pełno obrzydliwie roznegliżowanych ludzi, są niewielkie plaże, które pozwalają cieszyć się urokami słonej, ciepłej wody. Miasto w znacznej części znajduje się na półwyspie, który niejako został odgrodzony od morza przez Paseo Marítimo, pasaż nadmorski. Czerwone latarnie pasażu z namalowanymi na nich nadmorskimi stworzeniami czynią spacer bardzo atrakcyjnym i nie pozwalają się nudzić. Nad samym oceanem wznosi się wieża Herkulesa, czyli latarnia morska, która pierwotnie została zbudowana przez starożytnych Rzymian, a która do tej pory pełni swoją funkcję. Miło wspiąć się na jej szczyt i rozejrzeć się dookoła. Poza tym teren nadmorski pełen jest ścieżek zachęcających do wędrówek i ławek zapraszających do odpoczynku i kontemplacji. W okolicy portu są ciekawe parki, w których znajdują się piękne pomniki, a także bujne drzewa i kwiaty. W pewnym miejscu kwiaty są tak posadzone, że tworzą aktualną datę. Ktoś codziennie musi je przesadzać. Przyznacie, że to jest urocze. Ponadto w mieście jest niewielka starówka, kilka ciekawych kościołów, a także oceanarium z rekinami. Warto również skosztować lokalnych potraw, na przykład empanady, które są tutaj produkowane na potrzeby mieszkańców, a nie turystów, jak w Santiago de Compostela. O romańskim Santiago postaram się opowiedzieć w kolejnym odcinku.
Błogosławiona wina Zofii Kossak to powieść historyczno-religijna. Jest ona oparta na autentycznych wydarzeniach z życia Mikołaja Sapiehy, właściciela Kodnia, polityka i żarliwego katolika, który wbrew woli papieża sprowadził z Rzymu do Kodnia nad Bugiem cudowny obraz Matki Bożej z Guadalupe. Powieść ta jest nie tylko bardzo ciekawa, lecz także niezwykle poruszająca. We mnie wzbudziła ona ogromne pragnienie odbycia pielgrzymki do Kodnia i modlitwy w sanktuarium. Marzenia się spełniają, ale o tym innym razem. Fabuła książki zasadza się na tym, że ciężko chory Mikołaj Sapieha udaje się z pielgrzymką do Rzymu w nadziei uzdrowienia. Gościnnie przyjęty przez papieża Urbana ósmego zostaje cudownie uzdrowiony podczas mszy świętej sprawowanej w prywatnej kaplicy papieża. Zachwycony wojewoda prosi o wizerunek Najświętszej Maryi Panny, który widzi w kaplicy, a wobec odmowy kradnie obraz i ucieka do Polski. W rezultacie zostaje ekskomunikowany, czyli wyłączony z grona wiernych Kościoła katolickiego. Oficjalnie nie może nawet wchodzić do świątyni, w której znajduje się ukochany obraz. Na szczęście wszystko dobrze się kończy, o czym może przekonać się każdy, kto sięgnie po tę książkę. Tutaj powiem tylko, że powieść napisana jest bogatym językiem, osadzonym w realiach epoki. Kreśli ona atrakcyjny obraz siedemnastowiecznej Polski szlacheckiej, Rzymu i kościoła epoki baroku. Ponadto można się z niej dowiedzieć o działaniu łaski Bożej w historii konkretnych ludzi i narodów. Aha, tytułowa błogosławiona wina, po łacinie Felix Culpa, to pojęcie pochodzące z liturgii Wielkiej Soboty. Odnosi się do grzechu pierworodnego, który stał się szczęśliwą winą, ponieważ sprowadził Odkupiciela. Serdecznie zachęcam do lektury. Skrzyp polny znany jest przede wszystkim jako zioło, które poprawia stan włosów, paznokci i skóry. Wiadomo też, że wykazuje działanie moczopędne, przeciwzapalne i przeciwbakteryjne. Ja piłam wywar ze skrzypu, gdyż dowiedziałam się, iż jest on w stanie usunąć z organizmu aluminium. Chodzi o to, że krzem zawarty w skrzypie łączy się z aluminium, a następnie taki kompleks jest wydalany z moczem.
Przepis na wywar jest prosty. Łyżkę wysuszonego skrzypu należy zmielić, gotować przez co najmniej godzinę, a potem pić wywar stopniowo przez cały dzień. Aluminium jest obecnie wszędzie i trzeba z nim walczyć. Drodzy przyjaciele, to wszystko, co chciałam Wam teraz opowiedzieć i pokazać. Mam nadzieję, że jest to dla Was nie tylko ciekawe, lecz także pożyteczne. Jeżeli odnieśliście jakąś korzyść z kontaktu ze mną i Sunią, to zapraszam do wspierania kanału na pomagam kropka p l. Link w opisie. Poza tym lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie i do następnego spotkania. Pa!